Calls, everything's going to happen at that time.
Żebyśmy nie mieli czego?
Just to make sure that we don't have what?
Najważniejszej relacji.
Our most important relationship.
Szatan dobrze wie,
Satan knows full well
że jeśli nie masz czasu dla Boga,
that unless you have time for God,
to nie będziesz błogosławieństwem dla nikogo.
you will not be a blessing to anyone.
Przecież całą miłość, mądrość, życie mamy ze źródła, którym jest Bóg.
God is the source of all of our love, wisdom, and life.
Więc to, o co musisz stale walczyć,
That's the thing you need to constantly fight for.
o swój czas z Bogiem.
Your time with God.
On zawsze czeka.
He's always waiting, always waiting.
On zawsze czeka. Zawsze chce się z tobą spotkać.
He always wants to meet with you.
Znajdź ten czas z Bogiem.
Find that time for God.
Niektórzy jak za dnia tego czasu nie mają,
Some people don't have this time during the day.
to Bóg ich wybudza w nocy
And so God wakes them up in the middle of the night.
i nie daje im spać. To nie, Dominika?
And he doesn't let them sleep, right, Dominika?
Bo czasami potrzebujemy się modlić w nocy.
Because sometimes we need to pray at night.
Więc jeśli się obudzisz w nocy i nie możesz zasnąć,
So if you wake up in the middle of the night and you can't fall back asleep, don't get stressed out over it.
to się tym nie stresuj. Otwórz Biblię, zacznij czytać.
Open your Bible and start reading.
Może to ma być twój czas z Bogiem.
Maybe this is your time with God.
Nie walcz ze snem,
Don't fight insomnia, but worship God.
tylko uwielbiaj Boga. Nie marnuj tego czasu i nie denerwuj się, bo po co.
Don't waste this time. And don't worry, because why would you?
Spotkaj się ze swoim kochającym Bogiem.
Meet your loving God.
Nie wiem, co mam na samym końcu, ale dobra. Kolosan, pierwszy rozdział.
I don't know the last thing, but what I was supposed to say at the end, but let's go to Colossians
Pierwszy rozdział i sama końcówka, od 27 wersetu.
1, starting in verse 27.
Im to chciał Bóg dać poznać, jak wielkie jest między poganami bogactwo chwały tej tajemnicy, którą jest Chrystus w was, nadzieja chwały. Jego to zwiastujemy, napominając i nauczając każdego człowieka we wszelkiej mądrości, aby stawić go doskonałym w Chrystusie Jezusie. Nad tym też pracuję, walcząc w mocy Jego, która skutecznie we mnie działa.
To them God chose to make known how great among the Gentiles are the riches and the glory of this mystery, which is Christ in you, the hope of glory. Him we proclaim, warning everyone and teaching everyone with all wisdom, that we may present everyone mature in Christ. For this I toil, struggling with all his energy that he powerfully works within me.
Oto tajemnica wiary, słuchajcie.
This is the mystery of our faith.
Ciekawe, że ludzie, którzy nie znają Boga,
Interestingly, people who don't know God,
jak nie wiedzą, jak ci biblijnie na coś odpowiedzieć,
when they don't know how to answer you biblically,
to się zasłaniają taką magicznym zwrotem.
they use this magical statement.
To tajemnica wiary.
It's a mystery of faith.
Czyli tak naprawdę nie wiem, o co